InSight. Trading w zasięgu wzroku.
Cześć, witajcie na kanale InSight. Cześć Marcin.
Cześć Mateusz, witam wszystkich.
Dzisiaj wyjątkowo w sobotę sobie nagrywamy. Podsumujemy sobie tak naprawdę cały październik. Też gdzieś tam pospekulujemy, jak ta świeca miesięczna może się zakończyć, co może nas ewentualnie czekać może w listopadzie.
Hmm.
E, widzę Marcin, Bitcoin, miesięczna świeca, zaczynamy.
Tak. Jasne. Zaczniemy tak jak wspomnieliśmy, może od podsumowania, co nas może czekać, bo wchodzimy w taką kluczowe, według mnie, według kluczowe rozstrzygnięcia rynkowe w kontekście fundamentów, czyli mamy za sobą posiedzenie Europejskiego Banku Centralnego, który jakby status quo zostało utrzymane, podwyżka zero przecinek siedemdziesiąt pięć i, i tam trochę pozostaje znaków zapytania, bo z konferencji wynikało, że oni będą kolejno chcieli podwyżkę zero przecinek siedemdziesiąt pięć, ale potem jednak wyszły, wyszedł news, że ta podwyżka, nawet już obecna zero przecinek siedemdziesiąt pięć, nie była jednogłośna, że niektórzy chcieli połowę tylko punkta procentowego i wspominam o tym z bardzo ważnego powodu. I jeszcze tylko kolejną dygresję dodam, że w zeszłym tygodniu również Bank Kanady zaskoczył tym, że miał podwyższać bodajże właśnie chyba też o zero przecinek siedemdziesiąt pięć punkta, a podwyższył tylko o pół punktu procentowego. Czyli banki centralne, już mamy w tym momencie pierwszy, który faktycznie zaskoczył rynek mniejszą podwyżką niż tą, którą rynek się spodziewał. Europejski Bank Centralny, który podwyższył tyle, ile miał podwyższyć, ale to nie była jednogłośna podwyżka, bo były głosy za zero i pół. Co za tym idzie, też wypowiadają się, bo wstępnie rynek szacował, że grudniowa podwyżka w Europejskim Banku Centralnym też ma być kolejne zero przecinek siedemdziesiąt pięć punktów, a już są głosy, że to wcale nie jest takie pewne z Banku Centralnego. No i teraz przechodząc do kluczowego dla nas Banku Centralnego z punktu widzenia Bitcoina i Ethereum, czyli rynku krypto, czyli Fedu, amerykańskiego Banku Centralnego, na chwilę obecną mamy przewidzianą zero przecinek siedemdziesiąt pięć punkta bazowego podwyżki i to się nie zmieni. Tak na dziewięćdziesiąt parę procent bym powiedział, że tu nie będzie zaskoczenia ani w górę, ani w dół. Ale tu kluczowe będzie, bo, bo Stany, Fed ma podwyższyć stopy również w grudniu, na grudniowe posiedzenie, czyli jakby dwa posiedzenia z rzędu będą podwyższać. I tu się rozgrywa cała gra, czy to będzie pół procenta, czy też pięćdziesiąt punktów bazowych, czy zero przecinek siedemdziesiąt pięć procent. I to będzie klucz do, klucz na konferencji prasowej, gdzie będzie Fed czy Jerome Powell dawał nam wskazówki. I rynek, patrząc na giełdy, patrząc na Bitcoina czy Ethereum, no przygotowuje się powoli do tego łagodzenia. Co nie oznaczać musi na chwilę obecną od razu zmianę kierunku długofalowego, tak, czyli mówimy, nie wiem, o zmianie trendu i tam iściu w górę, pójściu w górę, ale można, może już na przykład oznaczać trochę mocniejszą korektę, tak fundamentalnie. Nie, nie, nie twierdzę, że to się teraz musi wydarzyć już z tych poziomów, bo, bo cały czas ważne będzie to posiedzenie, ale tylko daję kontekst, że ten kontekst rynkowy z punktu widzenia banków centralnych i polityki fiskalnej powoli nam się zaczyna zmieniać. Z tego bardzo jastrzębiego na taki neutralne, bym powiedział, czyli taką ostatnią fazę, ostatni cykl podwyżek stóp procentowych, gdzie będziemy potem przechodzić do cyklu jakby stałych stóp procentowych, czyli banki nic nie robiące, aż wejdziemy w cykl, bo tak się to dzieje, obniżek stóp procentowych, no bo cały ten biznes polega na tym, na podwyższaniu i obniżaniu, podwyższaniu i obniżaniu, tak żeby studzić gospodarkę lub ją podgrzewać i tak dalej, i tak dalej. A teraz już schodząc do bezpośrednio wykresu, zaczynamy od miesięcznego, bo jakby zostało nam dosłownie parę dni do końca miesiąca, mamy w poniedziałek trzydziesty pierwszy i to, co się tutaj rysuje, to rysuje nam się potencjalnie z dosyć dużą dozą prawdopodobieństwa inside bar. No bo w środę mamy dopiero Fed, więc jakby nie spodziewam się poniedziałek, wtorek jakichś drastycznych ruchów cen, poniedziałek nawet do końca miesiąca jakichś drastycznych ruchów ceny, więc wylądujemy w konsolidacji tego poprzedniego miesiąca, co da nam asumpt do tego, żeby rozwinąć ruch wzrostowy, wybijając ostatnie szczyty na poziomie dwadzieścia dwa tysiące, no plus minus tam osiemset, no lub w dół, tak? Ale tak jak cały czas mówię, że formacja inside bar to jest troszeczkę bardziej złożona formacja, bo ona wymaga tej pierwszej, jednej świecy, potem drugiej świecy wewnątrz kolejnej świecy i trzeciej świecy dopiero prawidłowo zamkniętej, więc będziemy mogli o tej formacji dopiero powiedzieć, że jest prawidłowa na początku grudnia, tak? Czyli w ostatnich dniach listopada czy pierwszego grudnia będziemy wiedzieli dokładnie, czy, czy ona się wypełnia, czy nie, więc to dłuższy, dłuższa sprawa, aczkolwiek na chwilę obecną to się rysuje. Co za tym idzie, też w pewien sposób to pozostawia nam nadal takiego brak kierunku z punktu widzenia miesięcznych świec. Schodząc do tygodniowego wykresu, tutaj mamy walkę notabene, czy też nomen omen bardziej, z inside barem. I to, co już mówiłem chyba na czwartkowym naszym nagraniu, że kluczem będzie zamknięcie się powyżej tego inside bara, ale nie takie zamknięcie z zepchniętą ceną gdzieś w te poziomy w okolicach dwudziestu tysięcy, tam nie wiem, stu powiedzmy, bo wtedy ta będzie ok, zamknięty prawidłowy inside bar, ale zarazem prawidłowy inside bar, ale zarazem będziemy mieli taką świecę podażową, bo to będzie jakaś tam potencjalna spadająca gwiazda. W wymowie podażowej świeca by to była po prostu bardziej, tak? Więc to na pewno będzie osłabiało potencjalną, znaczy nie, wymowę takiego inside bara, tak? Zastanawiając jakby no, dużą dozę niepewności co do najbliższego kierunku. Ponieważ jesteśmy w pozycji długiej, to bardzo kibicuję temu, żeby jednak ta świeca się w niedzielę o dwudziestej czwartej zamknęła, choćby tak jak teraz na tych poziomach, to już będzie fajnym zamknięciem, prawidłowym zamknięciem. Więc to na, na świecy tygodniowej jeszcze werdyktu z punktu widzenia formacji świecowych nie jestem w stanie wydać, walka trwa. Schodząc do poziomu dziennego, no i tu już mamy poziomy porysowane, rozszerzę, żeby to fajnie było widać. I to, gdzie się zatrzymaliśmy, to jest dosyć ciekawy, ciekawy opór, tak? Ponieważ no jest to pierwszy taki postój do realizacji take profitów, powiedzmy, że to nawet nie take profitu, no taki po prostu pierwszy opór po wybiciu formacji podwójnego dna. No bo ja uznaję, że jednak ta formacja została prawidłowo wybita, mieliśmy retest, ok, idealny retest to jest nie zamykanie się korpusami poniżej i to jest coś, co mnie no, w pewien sposób zaniepokoiło, ale taka adnotacja. Osobiście tak rynku nie rozgrywam, ale względem analizy technicznej formację czy R G R, czy formację podwójnego dna, czy też szczytu, w momencie wybicia stop loss powinno się postawić tu, poniżej po prostu dołków. To wtedy ta formacja notabene daje tylko jeden jeden R R, stąd jakby jej nie preferuję takiego rozgrywania tej formacji, ale tak jest prawidłowo, czyli wybicie i tak długo jak nie zostaną wybite te dołki, to tak długo w grze będzie walka o ten take profit. Z punktu widzenia analizy technicznej takiej, powiedzmy, nie, książkowej, tak to nazwijmy. E, więc to, że zeszliśmy, to w moim mniemaniu osłabia trochę prędkość, siłę, siłę, wymowę tej formacji, bo tutaj wspominałem też na ostatnim, mieliśmy fajnego wedge'a i tego wedge'a notabene to było dla mnie minus, bo go niezbyt fajnie przetestowaliśmy. Tu brakowało właśnie takiego jednego, dwóch dni, retestu i zejścia w dół. Nie, to było brach, bach i zejście w dół, więc tu, tu mi na wedge'u zabrakło retestu, tu był, ale on nie jest taki super. Znaczy piłka jest w grze, na pewno ja swojego poglądu na techniczne spojrzenie rynku wzrostowe nie zmieniam, biorąc pod uwagę, że te fundamenty mi się zaczynają spinać również e, wzrostowo. Bo w piątek mieliśmy też, o tym wspominałem, dane P C E, czyli dane inflacyjne, one były plus minus zgodne z konsensusem. Ale dla mnie w tym momencie zgodne z konsensusem to są na plus, bo jakby to oznacza, że inflacja już nie przyspiesza, że ona zaczyna gdzieś tam powiedzmy hamować, stać w miejscu, Um, więc to już jest dobre. To już są, to są okazje, zresztą po giełdach to było widać, bo giełdy dużo lepiej wyskoczyły niż Bitcoin e, i, i to rynek już zauważa, więc jakby moja perspektywa się nie zmienia. To na co, te, na co jakby co wzmacnia tę strefę, przez którą rynek na razie się nie może przebić, czyli poziomy dwadzieścia pięćset, to nawet jest ten poziom, i wyżej dwadzieścia siedemset i dwadzieścia jeden niespełna dwieście, to jest wchodząca w nie średnia krocząca. To jest studniowa średnia krocząca, więc dosyć istotna, no bo jak zwrócicie uwagę, tu była walka z nią taka dosyć szybka, przejście i wyjście z powrotem, ale tutaj były trzy dni tak naprawdę walczenia na niej knotami, co jakby właściwie pokazuje siłę tej formacji, znaczy tej średniej kroczącej. Zwróćcie uwagę, tu też fajnie popracowała, bo generalnie średnie kroczące są przeze mnie wykorzystywane w trendach. Kiedy mamy trend i czy wtedy te średnie kroczące trzymają lub właśnie do łamania, do łamania trendów. I tu zobaczcie, jak fajnie pracowała setka, e, jeszcze pewnie tutaj setka jak fajnie pracowała, więc jakby to nie jest taka błaha średnia krocząca, biorąc pod uwagę, że studzienna średnia krocząca, ale też na wykresie dziennym trzeba ją rozpatrywać. Nie ma co ją rozgrywać na H jeden czy nawet na H cztery, tylko właśnie patrzeć na wykres dzienny. I póki co mamy wszystkie zamknięcia poniżej. To jest na plus podaży. Mnie interesuje właśnie, dlatego jak na naszej grupie pisałem, że mnie interesuje ta strefa szersza, taka troszeczkę dwadzieścia pięćset dwadzieścia jeden i zamknięcie dziennych świec powyżej, bo to mnie jakby będzie, znaczy to będzie mnie bardziej upewniało do rozwinięcia tego ruchu bardziej wzrostowego i trzymania nadal pozycji, tudzież dokładania do niej, jak to tam rozgrywa sobie rynek. No na chwilę obecną piłka w grze, walczymy z tą strefą. To, co się teraz dzieje, mieliśmy fajną, tak nie wiem, parę godzin widziałem, że na grupie ludzie już nas pisali o podbitce Bitcoina, ale to są weekendowe ruchy. I przypomnę to, co się zdało w zeszłym tygodniu, to, co zresztą rozgrywaliśmy, czyli było wyjście przez weekend, po czym cena zatrzymała się powyżej ceny zamknięcia piątkowego na kontraktach terminowych i było domknięcie luki. I dopiero prawidłowy ruch w górę. Więc jakby nie fascynują mnie na chwilę obecną te ruchy weekendowe, tak długo jak one nie będą bardzo wysokie, kiedy nie, bo, bo rynek pozostawia duże luki i tu dla przykładu mogę pokazać kilka takich na Bitcoinie. Moment, o, przejdziemy. Takich, które trochę trwało czasu, zanim się, no choćby ta, tak, była bardzo długa i zanim rynek ją jakby domknął, no to trochę, trochę dni minęło, ale to musi być naprawdę duży ruch ceny, żeby się tak wydarzyło. Czy tu też mamy lukę, dopiero domykaną później. Więc tak, oczywiście mogą być takie ruchy weekendowe dosyć duże, ale ostatnimi czasy się to nie dzieje, bo ta konsolidacja i tak dalej, więc tak długo jak to nie jest bardzo mocny ruch rozwinięty, to tak długo jakby, no, no okej. Jest sobie jakieś tam wybicie, zresztą widać, że ono jest skasowane i ta si- silna strefa na razie nie jest, jest, rynek ją respektuje. No okej, bo się znowu rozgaduję. Przechodząc do H cztery. W H cztery już tak w szczególe bardziej to widać, czyli mamy, przypomnę, tą strefę inside bara, której, którą prawie że przetestowaliśmy i nastąpiło dynamiczne odbicie o, od niej, więc jakby to prawidłowo. Nasz stop loss utrzymał, bo ja jakby na poprzednim nagraniu go pokazywałem, że tutaj, ale na grupie wrzuciłem, że, że jednak przemyślałem sprawę i go skorygowałem i to było bardzo słuszne, że go skorygowałem, bo skorygowałem go na poziom właśnie tam w okolicach dziewiętnaście, no tutaj pod dołki troszeczkę niżej, tak, pod ten chyba nawet inside barowy, inside barowy poziom, więc on utrzymał, cały czas jest, cały czas jest w grze. To, co z niebezpieczeństwa to się nam wyrysowało w tej strefie, no to mamy potencjalny podwójny, podwójny szczyt w tym momencie, tak, czyli mamy retest i tutaj, i tu nam się robi linia podwójnego e, szczytu. No i otworzyła nam się droga do formacji podażowej, tym bardziej stop lossy, jeśli ktoś jest ze mną w longach, to stop lossy pod tym poziomem, troszeczkę może tam niżej, bo może być jakieś takie fałszywe, są jak najbardziej zasadne, no bo wybijanie tego może jednak troszeczkę mocniej ciągnąć.
Mhm. I dywergencja, tak? Do tego też bardzo mocno wychodzi.
O tak, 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 oczywiście tak, dobrze, że zauważyłeś. Tak, mamy bardzo mocną dywergencję, więc być może się znowu tutaj mhm.
No i H cztery właśnie się zakończyła bardzo ładnie, podażowa.
Mocno podażowa.
No.
Tak, znaczy no taka ładna podażowa świeca, co tu dużo gadać, ale to nadal jest
Dywergencja, podwójny szczyt, tak naprawdę do shortów idealne miejsce.
tak, tylko mamy weekend, więc, <laughs> więc jakby No i dla mnie w tym momencie poziomem pewnie, którego będziemy gdzieś tu sobie możemy zobaczyć piątek, godzinę dwudziestą trzecią, no to to jest pewnie gdzieś środek tego, tak, no to tutaj się być może znowu się skończy tak, że w niedzielę o dwudziestej trzeciej czy czwartej będziemy tutaj z ceną, tak, co nie oznacza, że ta cena sobie nie będzie tak odbijała i takim tą konsolidacją, konsolidacją szła.
Tak.
Tak jak mówię, no ja trochę sceptyczny jestem w takimi, z takimi ruchami weekendowymi. Pokazało to tylko trochę tyle, że ten popyt nie jest taki silny, bo to była próba ataku popytu, tak? To były jakieś byki próbowały zaatakować, zostały zgaszone, więc rozgrywka na tym poziomie, rozgrywka na tym poziomie będzie po prostu pewnie dopiero w przeciągu tygodnia się wyjaśniała. Nie wcześniej, tak? Nie wcześniej pewnie niż w poniedziałek, a w najgorszym wypadku w środę, tak? Będzie trzeba poczekać, a tu rynek być może do tego czasu będzie konsolidował. Tego nie wiem, tak jak to będzie wyglądało. No niestety,
Podsumowując, ci co są w longach, po prostu czas chyba zabezpieczyć pozycję i obserwować, bo jest zagrożona.
no tak, no tutaj, tak jak mamy na naszej grupie, tak, przesuniętego stopa, tutaj tak, no pojawiło nam się zagrożenie, pierwsze poważniejsze zagrożenie w tym momencie na nogi. Dywergencja, formacja podwójnego szczytu odwrócenia tego krótkoterminowego ruchu wzrostowego, ee, no i jest jakieś ryzyko.
Świeca podażowa.
Jest ryzyko, bez dwóch zdań. To, co tutaj będzie broniło z pewnością popytu poza tą całą linią tego podwójnego szczytu, która będzie silna, silnie broniona, bo ona jest na styku z tym inside barem i w zależności tygodniowym, no bo jeśli zakładam, że w niedzielę nie dojdziemy tutaj, no to ten inside bar też będzie oporem dla w tym momencie dla niedźwiedzi atakujących, tak, wsparciem dla byków.
Mhm.
I w, jakby trochę poniżej tego, poniżej tego inside bara przebiega nam ta korekta, tak, czyli największa korekta w tym impulsie. Czyli jeśli nie, bo, bo w zasadzie to moglibyśmy też traktować jako korektę, jeśli będziemy stąd traktować impuls, ale to już jest dla mnie za taka głęboka korekta, w sensie, że ono to jest ta równość, ten podwójne dno, więc nie do końca rozpatruję to jako korektę, więc rozpatruję tą korektę jako kluczową, tak? To jest ten ruch ceny i ona wypada tu na poziomie dziewiętnaście tysięcy siedemset. To jest trochę poniżej tego inside bara, jakby razem z tym, to jest linia inside bara z D jeden, która był wybijany. Też price actionowo fajna, fajna strefa, bo zobaczcie, jak ona tu sobie była szanowana, pewnie tutaj kilka razy tam rynek ją ogrywał, więc z tego punktu widzenia ta strefa, czyli przedział cenowy dziewiętnaście tysięcy siedemset, a dziewiętnaście tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt, silna strefa mm, wsparcia dla, dla byków, tak bym to, to rozpatrywał. Mam nadzieję, że nie będzie testowana przez weekend i uważam, że jest mniejsze prawdopodobieństwo, że będzie testowana przez weekend, no chyba że coś tam, to jest rynek krypto, to wszystko generalnie jest możliwe, bo ktoś nagle stwierdzi, że chce, chce trochę zmanipulować tym rynkiem.
Mhm. A jest bardzo mocno manipulowany.
E,
Przejdźmy do Ethereum, Marcin.
tak, jasne, już przechodzimy do Ethereum. Przyspieszamy. Dobra, tu miesięczny, moment.
Tutaj się dzieje.
Znaczy tu lepiej to wygląda, tak? No bo zobacz, tam mieliśmy inside bara, czyli coś, co jeszcze nie jest rozstrzygnięciem potencjalnie, no to tutaj mamy potencjalne rozstrzygnięcie, tak? Bo jeśli się cena choćby tak zatrzyma jak teraz, no to mamy formację objęcia hossy. Ładna formacja objęcia hossy na miesięcznej świecy, tak?
Na miesięcznej świecy, więc
Więc jakby jest potencjał trochę pod rozwinięcie tego ruchu, a jak to rozwinięcie mogłoby wyglądać, to tutaj już to wy-, wygląda lepiej, znaczy tu jest więcej informacji. No bo mamy walkę też, tam wrzucałem na naszą grupę post, że walczymy w tym momencie z tą linią, z tym kanałem spadkowym, który był i w tym momencie wa-, jesteśmy na tych, y, na tych poziomach, które są tam troszeczkę powyżej tysiąca sześciuset dolarów. Oczywiście zamknięcie tej tygodniówki będzie trudno o to, ale zamknięcie w tym tygodniu może być trudno, ale już w przyszłym się praktycznie, bo świeca tygodniowa się otworzy tutaj kawałeczek dalej, więc ona się już, jak cena się teraz zatrzyma tak jak się teraz zatrzyma, to nowa tygodniówka się otworzy praktycznie rzecz biorąc nad. Więc jeśli podaż miałaby utrzymać, to powinna tak zepchnąć gdzieś cenę tutaj w okolicach tysiąc pięćset coś, żeby kolejny tydzień się otworzył, miał szansę otworzyć po, poniżej.
pod linią trendu. Mhm.
No, więc jakby tu wystarczy ten tydzień utrzymać tak, żeby się cena otwierała już, y, nad linią trendu i ją łamała. Więc to jest jedna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę z wykresu tygodniowego. Mamy też to rozrysowane na dziennym. To wyższe poziomy w tym momencie, które warto sobie narysować, no to mamy całą korektę mierzoną, czyli tu mamy A, B i potencjalne C, tak? No bo nadal jesteśmy w trendzie spadkowym. Tak naprawdę trend spadkowy na chwilę obecną z taką strukturą rynku, to moglibyśmy mówić o zmianie trendu spadkowego, takiego trwałego, liczonego po szczytach i dołkach, no to tu, powyżej trzech i pół tysiąca. Chyba że zejdziemy z ceną w dół, wybijemy ten dołek, no to wtedy zmiana trendu będzie przy poziomie dwa tysiące, tak? Ale na chwilę obecną taka prawidłowa zmiana trendu to jest dopiero tu trzy i pół tysiąca dolarów, więc kawał, kawał drogi. Więc póki to nie zostało zdjęte, to cały czas możemy rozpatrywać i szukać ruchów korekcyjnych. I teraz taki silny poziom, bardzo silny poziom korekcyjny, to są te dwie korekty nakładające się na siebie. Czyli ta korekta, jako ta największa korekta w tym trendzie, tak, to jest ta korekta, czyli jej, jej, wielk-, jej mierzenie to jest to mierzenie, to jest poziom tysiąc, przepraszam, dwa tysiące trzysta, dwa dokładnie. I teraz jeśli pomierzymy korektę tą, to są dwa te same mierzenia, czyli równość fal. W poziomie dwa tysiące, e, moment, dwa tysiące, przepraszam, trzysta trzydzieści osiem. O. Czyli na poziomie plus minus trzydzieści dolarów różni te dwie korekty, czyli dwa tysiące trzysta, dwa tysiące trzysta czterdzieści, już tak ogólniając, mamy bardzo silny poziom, e, wsparcia w tym momencie dla niedźwiedzi. Plus minus, jeśli to będzie kilka tygodni trwało, to jeszcze się nałoży na to tak już rysowany taki kanał trochę o takim niskim nachyleniu, e, wzrostowy w tym przypadku. Więc to jest poziom na przyszłość jak najbardziej, ale warty do obserwowania, bo, bo
Trzeba obserwować, jak zakończy się ten tydzień.
tak i ko-, kolejne, ale już mówię na przyszłość, więc jakby schodząc do dziennego, to na pewno tamte poziomy na dziennym nie będziemy obserwować.
To jest najważniejsze.
To, co na dziennym teraz mamy, to na dziennym widzicie już pokonywanie tej linii trendu, bo to trochę inaczej zawsze takie linie wyglądają na W jeden, a na dziennym. Zresztą to mówiłem, że jak się zamknie tak dzień, to będziemy nad nią, tak? Pokonujemy teraz pięćdziesiątkę, bo Ethereum jakby trochę bardziej popytowo wygląda niż Bitcoin, e, du-, dużo bardziej popytowo.
E, pokonujemy pięćdziesiątkę, no oczywiście tak jak mówię, ponieważ jest to pięćdziesiątka od szczytu liczona do dołku, więc interesuje mnie zamknięcie świec dziennych, ale już samo naruszenie takiej głębokiej już jest dobrym sygnałem. Tu pokonaliśmy tą studzienną średnią kroczącą, zobaczcie jak ona fajnie tu już wybita pracowała, raz, dwa, tu dołem i znowu utrzymywała. Tu zobaczcie jak w tym miejscu dokładnie rynek się na niej zatrzymywał i na niej pracował. Teraz mamy zamknięcia powyżej, zamknięcie poniżej, zamknięcia powyżej, czyli walka, trochę negowanie tej linii. Tak, ja taką walkę uznaję jako, że ta linia przestaje być już w tym momencie oporem, jakby trochę mniej, nabiera mniejszego znaczenia w rozumieniu takim, że mamy myślenie popytowe, tak? Znaczy jakby podaż straciła takie swoją linię frontu walki. I, i nie wiem, czy dobrze zostaje zrozumiane, ale chodzi mi o to, że nie tyle, co ona traci znaczenie, co jakby daje mi znak, sygnał, że popyt ma przewagę. I kolejnym z punktu widzenia średnich kroczących mamy dwustudzienną średnią kroczącą, bo studzienna i dwustudzienna średnie kroczące są takie najpopularniejsze, najbardziej jak w cudzysłowie znane na rynku średnie kroczące. I notabene, jak będziecie, nie wiem, trafiali kiedyś na publikacje bankowe odnośnie mm, analiz, nie wiem, akcji czy dużych, dużych rynków walutowych, to tam się często przejawiają średnie kroczące dzienne i właśnie to stu i dwustudzienne, czyli to są takie naj, najpopularniejsze, ale co za tym idzie najbardziej istotne, tak? Ja to tak też je sobie rozpatruję. Przy tym, jak i zresztą jak wam pokazywałem na wykresie, one się sprawdzają w rozumieniu kontekstu rynkowego, w którym jesteśmy. I tu kontekst właśnie nam pokazuje to, że studzienną mamy wybijaną i możemy iść potencjalnie na atak na dwustudzienną i średnią kroczącą. To, co można dodać już teraz przy wybijaniu tej pięćdziesiątki, potem tą pięćdziesiątkę można złamać, to sześćdziesiąt jeden i osiem, które, jak wspominam, cały czas jest mocniejszym poziomem FIBO do rynków płynnych. Tak? I on w tym momencie się spina i to ta średnia krocząca to nie jest jakieś coś, co będzie nagle tak skakało, więc można z dużą dozą prawdopodobieństwa założyć, że, na, że, że ta sześćdziesiątka jeden FIBO będzie bardzo blisko tej dwustudziennej kroczącej, czyli w okolicach tysiąca siedmiuset dolarów będzie również silny opór dla Ethereum z wykresu dziennego. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Na czterogodzinówce. Mieliśmy, zapomniałem powiedzieć, no to, to miesiąc trwająca konsolidacja i to też mówiłem, że jak się wybija coś z tak długo trwającej konsolidacji, to to nie są błahe wybicia, dzisiaj to są prawidłowe wybicia. Te wybicia już nabierają, bo to była, no tu się trochę cena zbierała, to się trochę rynku zbie, yy, zbierało i to te wybicia zazwyczaj troszkę trwają. To nie jest, nie mówię, że będzie miesiąc teraz ruchu wzrostowego, ale jakieś dwa, trzy tygodnie jakiegoś trendu może, czy cztery nawet może, może być, więc to było bardzo ważne wybicie. Mamy, zresztą gołym okiem widać, jak, jak silne ono było, jak silnie pcha cenę w górę i ono trochę, znaczy Ethereum teraz trochę pomaga Bitcoinowi w moim wrażeniu, znaczy w moim odczuciu, bo bardziej narzuciło kierunek, ten kierunek jest mocniejszy i tak Bitcoin trochę człapie za, za Ethereum, bo, bo nie ma takich jeszcze wzrostów jak um, Ethereum.
Więc tak, walczymy z pięćdziesiątką, wydaje się, że nawet na H cztery się zamknęliśmy powyżej niej, jej, więc ja bym nawet tą pięćdziesiątkę, no nie, poczekam na zamknięcie dzienne, tak, no dzienna to dzienna, będę, będę konsekwentnym. To, co było negatywne na przykład na Ethereum, trochę mnie, trochę mnie to możemy usunąć, trochę mnie zaniepokoiło, ale rynek to utrzymał, tak, taką samą korektę, pamiętacie, to jest największa korekta w tym impulsie, ona została tu pokonana. Tak, bo źle pomierzyłem, tak, one zamykane były korpusy poniżej, ale jednak wybroniona w pewien sposób, tak? No nie można było jej fajnie technicznie rozegrać, dla mnie bym już jej nie rozgrywał, jakbym widział taką strukturę, no ale tu się wydarzyło tak, że rynek jednak popędził w górę, to też mi pokazuje siłę rynku, że on jest naprawdę teraz popytowo nastawiony i, i z tymi fundamentami to też fajnie wszystko zaczyna korelować. Więc to, co teraz można zrobić w kontekście, jakby jeśli chcieć rozgrywać yy, korektę, to tak już ją należy mierzyć, czyli trzeba mierzyć już po tej korekcie, bo ta w tym momencie jest największą korektą, bo trend został utrzymany wzrostowy, pokonaliśmy ten dołek, ten dołek nam jakby daje znak, sygnał do tego, że tak długo jak on nie jest w tym momencie w takiej strukturze wybity, to mamy trend średnioterminowo wzrostowy. I to jest to, na co warto zwrócić uwagę i być może jak rynek tutaj się utrzyma powyżej, no to retesty od dołu w tym przypadku tej linii, tego kanału spadkowego, który po wybiciu powinien, jeśli ma być cena spadać, to powinien być już cena powinna poniżej niego nie wchodzić, bo jeśli ma być utrzymany ten trend, to cena nie powinna wejść już z D jeden poniżej tego kanału. No i to jest to tyle, co chyba mogę już tak na szybko dzisiaj powiedzieć.
Mhm. Tak. Dzisiaj co prawda bez, dzisiaj co prawda bez scenariuszy, ponieważ w weekend zazwyczaj nie rozgrywamy rynku, więc też nie podajemy scenariuszy.
Tak. Mhm.
Co może wspomnę o kilku nowościach, które planujemy. Planujemy sobie na grupie dla ludzi z grupy stworzyć taki webinar, na którym odpowiemy sobie na różne nurtujące Was pytania odnośnie analizy technicznej, odnośnie rozgrywania rynku, odnośnie zarządzania kapitałem, fundamentów. Więc to taka nowość. Też jesteśmy w trakcie budowy takiego trading roomu, w którym będziemy mogli się spotykać po prostu na żywo. Będzie tam co prawda ograniczona ilość osób mogła wejść, ale będziemy sobie mogli rozgrywać po prostu wszyscy wspólnie rynek, wymieniać się poglądami na live'ie. Więc to taka nowość od nas.
Mhm.
Nie jest to może na dniach, ale będzie to w najbliższym czasie na pewno wprowadzone w życie. Jeżeli filmik, film, nasza analiza była pomocna, oczywiście prosimy o łapki w górę. Link, jeżeli chcecie dołączyć do naszej grupy, macie w opisie. Co Marcin, dzięki za dzisiejszą analizę.
Ma, Mateusz, jeszcze jedno, sorry, chcę, sorry, że tak jeszcze wspomnę o wykresach, bo zapomniałem to, co naszej grupy powiedziałem, ale chcę dodać, jako bo to istotne jest w tym momencie i też nie wiem, czy nie wprowadzimy tego, to muszę z tą przegadać, do analiz nawet Bitcoina, żeby, bo, bo chcę wam pokazać <laughs> bardzo, bo jak wszyscy wiedzą, jakby to trochę siedzą na krypto, że jednak krypto jest skorelowane z giełdami.
Mhm.
Dosyć mocno ostatnimi czasy. I zobaczcie, co się na Nasdaqu rysuje. Tak, piękna formacja głowy z ramionami i mamy piątkowe wyciąganie ceny, e, zakończenie. Tutaj te spadki były spowodowane słabymi wynikami Amazona, jeszcze tam kilku innych tych spółek technologicznych, e, ale jednak w piątek to wyciągnęli, tak, fundamenty. W piątek poszły te takie jakie dane, powiedzmy tak zgodne z konsensusem P C E i rynek zaczyna wyceniać nie tak ostrą tą politykę fiskalną. Jeśli ta formacja wybije, to na pewno, znaczy z dużą dozą prawdopodobieństwa może nam pomóc na rynku krypto, tak? I wtedy to cały czas ta formacja, którą ja, o której opowiadam i mówię, czyli tego podwójnego dna, naprawdę dostanie jeszcze poweru do tego, żeby potencjalnie nawet wyciągać te poziomy. Oczywiście kluczem będzie środowy Fed, żeby nie zaskoczył Jastrzębio tylko. Tylko tyle. Sorry, chciałem tylko taką dygresję tego Nasdaqa dorzucić.
Dobrze, oczywiście. Ważna, ważna wskazówka, ważna informacja. Co, dziękujemy wszystkim za uwagę, dzięki Marcin za sobotnią analizę i do zobaczenia i do usłyszenia wszystkim. Hej!
Dzięki Mateusz, do usłyszenia wszystkim.